Cześć, nazywam się Joanna Gulczyńska. Witam Cię serdecznie na moim kanale OTULENIE. Przygotowałam dla Ciebie serię podcastów pod tytułem Czuję, że poczujesz. Ta seria została stworzona po to, aby pomóc Wam zanurzyć się w świecie emocji oraz poczuć bardziej świadomie w swoim ciele i umyśle. To miejsce pozwoli Wam w pełni poczuć to, co w każdym odcinku będziemy eksplorować. Dosłownie poczuć, bo nie wszystko, co w czuciu, umysł jest w stanie zrozumieć. Dlatego bardzo zależy mi właśnie na odczuwaniu, a nie rozumowaniu. Wszystkie nagrania są dostępne w wersji zapisów na mojej stronie www.otulenie.com, na którą zapraszam Cię serdecznie. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię Ci, co to jest afirmacja, co to znaczy afirmować i po co to wszystko. Swoje poprzednie nagranie o medytacji zaczęłam od stwierdzenia, że w ostatnim czasie bardzo dużo mówi się o medytacji, z każdym dniem staje się popularniejsza, a dookoła nas coraz więcej ludzi medytuje. Ten podcast mogłabym zacząć identycznie, gdybym tylko podmieniła słowo medytacja na afirmacja, bo tak faktycznie jest. Coraz częściej słyszymy o afirmacjach i jest to coraz popularniejsza praktyka. Samo słowo afirmacja znaczy akceptacja, zgoda na coś, uznanie za prawdę, a w języku łacińskim afirmo to znaczy umacniać. No i teraz tak, afirmowanie to programowanie umysłu. Afirmacje to pewnego rodzaju programy, które wgrywamy w swoją podświadomość. Są to pozytywne zdania, które wpływają na przekonanie o sobie. Dotyczą myśli o nas, ale nie tylko o nas. Afirmacje wpływają również na odbiór innych ludzi i na spostrzeganie otaczającego nas świata. Afirmacje potrafią sprawić, że uwierzymy w swoje możliwości, zmienimy niewspierające nas przekonania, poprawimy swoją samoocenę, przepracujemy poczucie własnej wartości, zbudujemy miłość do siebie i do życia. No to teraz jak to działa? Afirmowane zdania powtarza się w myślach lub wypowiada na głos, myśląc świadomie o treści tych słów. Te zdania mają się stać naszą myślą, bo myśl ma ogromny wpływ na naszą rzeczywistość. To ona decyduje o tym, jak się czujemy, jaki mamy nastrój, jaki mamy humor. To właśnie myśl jest nośnikiem emocji i uczuć. Wpływa ona na podejmowane przez nas decyzje, wpływa na to, co wybieramy, jak o czymś zdecydujemy. Nasze myśli wpływają również na światopogląd, jak widzimy innych ludzi i jak oceniamy dane sytuacje.
Wydawałoby się teraz prościzną afirmować parę mądrości, zmienić myślenie i po robocie. No nie, nie do końca to tak. Afirmacje trzeba trenować, praktykować je regularnie. Należy bardzo często, najlepiej codziennie, powtarzać sobie te zwroty tak, aby mózg to zapamiętał i w następstwie uznał za prawdę. Aby afirmacje były skuteczne i przynosiły pożądane efekty, należy spełnić kilka niezbędnych warunków. Wszystko Wam teraz po kolei wyjaśnię. Po pierwsze, nie zadziała afirmacja, która będzie, jak to się mówi, klepana, wypowiadana mechanicznie, bez pomyślunku. Bez pomyślunku, czyli bez pomyślenia o tym, a to kluczowe, jak przed chwilą Wam opowiedziałam. Potrzebna jest ta myśl. Powtarzane zdanie musi być powtarzane z pełną uważnością, myśląc o tym, co się mówi. Można trafić na informację, że afirmacje mogą być puszczane w tle, że podświadomość i tak to wychwyci, że można po prostu zamiast muzyki słuchać sobie tych pięknych stwierdzeń, robiąc przy tym inne czynności. Ja nie zaprzeczę i nie będę tego obalać. Faktycznie takie praktykowanie zadziała. Kiedyś. Taka technika wymaga bardzo dużo czasu, a wiemy z doświadczenia, że po tygodniu już nikt nie będzie pamiętał, żeby sobie coś tam w tle włączyć. Trzeba te zdania praktykować, doświadczać i czuć je w sobie. Po drugie, te zdania mają być prawdą o nas. Muszą być tak skonstruowane, abyśmy przede wszystkim chcieli w to uwierzyć. Ja lubię afirmować sobie coś małymi krokami, bo w małe kroki łatwo wierzę. Wydaje mi się to łatwe, więc mam chęć się z tym zmierzyć. Wiedząc, że ważę więcej niż bym chciała i jestem w trakcie redukcji tej wagi, nie siadam więc i nie powtarzam bezsensownie na przykład: mam super wymarzoną figurę, ale ze mnie laska, jestem taka szczuplutka, że ważę tyle co piórko i normalnie jest ze mnie modelka Victoria's Secret, a Vogue to się do mnie dobija drzwiami i oknami, błagając o sesję. No nie robię tak, bo ja w to zwyczajnie w świecie nie uwierzę. Widzę siebie w lustrze, wiem, co gdzieś mnie tam jeszcze gniecie i co pragnę poprawić, więc na takie gadanie po prostu szkoda mojego czasu. Za to układam sobie afirmację tak, abym chciała w to uwierzyć i aby mój mózg to przyjął świadomie i podświadomie. Mówię sobie zatem: lubię siebie taką, jaka jestem. Lubię w sobie to, że jestem skuteczna w dążeniu do wyznaczonego celu. Cieszę się, że mi się to uda. Wiem, że mi się to uda, bo ja się nie poddam. Mam w sobie ogrom siły i determinacji, aby osiągnąć swoją wymarzoną sylwetkę.
Każdego dnia z radością i zaangażowaniem biegam w moim ukochanym lesie i cieszę się, że to przybliża mnie do idealnej dla mnie wagi. Zdrowe odżywianie, które stosuję, bardzo mi służy. Wiem, że z takim podejściem na pewno zrzucę te nadprogramowe kilogramy. Brzmi fajnie, co? Lekko, motywująco i także aż się chce. Więc mózg też chce, a jak tak chce, to faktycznie to staje się prawdą o mnie. Podświadomość wtedy tak mną w cudzysłowie zarządza, że jem mniej, chętniej wykonuję treningi, a ciało nie oporuje na odchudzanie. Podam Wam jeszcze jeden przykład. Mój syn, 7-letni Aleks, zaczął uczęszczać na basen. Pierwsze lekcje, czyli głównie chlapanie, podobały się przeogromnie. Radość jednak opadła, kiedy na kolejnych lekcjach już trzeba było trochę popracować, a Aleks jak nie robi czegoś od razu perfekt, no to się zniechęca. Po trzecich zajęciach oczywiście chciał się wypisać, bo on nie umie pływać. Po rozmowie, w której przyznał, że on bardzo chce pływać, czyli tutaj nie ma negatywnego nastawienia do samego pływania, zaczęliśmy afirmować. Aleks powtarzał między innymi takie zdania. Super pływam, nauka pływania idzie mi świetnie. Nauka pływania jest dla mnie przyjemna. Uwielbiam chodzić na basen. Z każdą lekcją pływam lepiej. Jestem świetnym pływakiem. Mogę przepłynąć cały basen. Wiem, że to zrobię. Czuję radość i siłę. Uwielbiam wodę. Jestem zdolny, a jak czegoś bardzo chcę, to zawsze to osiągnę. Takie pływanie to dla mnie pikuś. Nie umiałem pływać, dlatego chodzę na te lekcje i już zdobywam tę umiejętność. Tymi afirmacjami Aleksander tak zaprogramował swój mózg, że kolejne lekcji nie mógł się doczekać, a po dwóch następnych dostałam od jego pani, bo basen jest w ramach szkoły, filmik z nagraniem, jak mój synek płynie, bez makaronu, bez deseczki, w samych płetwach, bo to czuł, bo tego pragnął i w to uwierzył. Uwierzył, że to prawda o nim. Przyznam szczerze, że byłam wzruszona. Co prawda teraz jest etap nurkowania i znów Aleks się z basenu wypisuje, no ale myślę, że poradzimy sobie i z tym. Kolejnym warunkiem jest właśnie to, że w te afirmacje trzeba uwierzyć, ale przede wszystkim chcieć tych zmian w sobie. Tak jak opowiedziałam przed chwilą o moim synku i basenie, gdzie ewidentnie widać, że to zadziałało, bo on chciał, bo on to wpuścił i uwierzył w to przede wszystkim, tak na jego przykładzie widzę, że jeśli się czegoś nie chce, to nie ma żadnej mocy, aby taki oporujący mózg przeprogramować. Aleks jest totalnie zblokowany na naukę jazdy na rowerze dwukołowym. Próby afirmowania niestety na nic się nie zdają, jeśli mój syn powtarza za mną słowa ze skwaszoną miną. Lubię swój rower. Przedrzeźnia je specjalnie, albo zamiast nauka na rowerze idzie mi świetnie, mówi spadanie z roweru idzie mi świetnie i turla się ze śmiechu, albo gada jak robot. Naprawdę uwielbiam swój rower. A na koniec Mamuś, możesz już mi tak nie gadać, ja i tak nie chcę jeździć na tym rowerze, wiesz, że wolę hulajnogę. I ten opór, który Aleksander wykazuje, jest po pierwsze blokadą dla tych pozytywnych treści, a po drugie tworzenie takiego szkodliwego afirmowania, czyli cały czas pamiętajcie, że afirmacja to akceptacja, zgoda na coś i uznanie za prawdę. Aleks za prawdę uznaje to, że spadnie, to, że nie umie, to, że nie lubi. W kółko to powtarza i to właśnie w sobie koduje i uwierzcie mi na słowo, nie chcielibyście być obok niego, kiedy łaskawie zgodzi się poćwiczyć jazdę na rowerze. Następne. Nie okłamujemy siebie, nie oszukujemy i nie wmawiamy sobie bzdur. Jeśli zależy nam na przykład na wyrobieniu w sobie nawyków wcześniejszego wstawania, bo dociera do nas, że spanie do godziny 11 to strata czasu, dezorganizacja życia i średnie samopoczucie, a to pragnienie wypływa nie dlatego, że w domu wyzywają od leniuchów i śpiochów, tylko faktycznie z wewnątrz nas, to układając sobie afirmację nie zadziała powtarzanie: ach, jak ja uwielbiam te rychłe poranki, no po prostu uwielbiam wstawać o 5:30, ja w ogóle kocham dźwięk budzika w środku nocy. Takie sformułowania będą drażniące, frustrujące i wkurzające, ale da się. Da się ułożyć afirmację tak, aby się do tego wcześniejszego wstawania zaprogramować. Na przykład mówiąc sobie: cieszy mnie podjęta decyzja o tym, że wstaję wcześniej, wstaję wypoczęty, wysypiam się. Każdy poranek jest łatwiejszy. Mam wiele korzyści, kiedy zaczynam dzień wcześniej. Mam w sobie siłę i chęci, aby zmienić niekorzystny dla mnie nawyk. Moje poranki są fajne. Czuję, jak narasta we mnie energia. Wstawanie wcześniej daje mi ogrom możliwości. Dzień jest dłuższy, a moja praca wydajniejsza. To są takie zdania, które są prawdą i da się to poczuć, a wtedy uwierzyć, no i finalnie cieszyć się ogromną zmianą. Kiedy nie afirmować? Czy w ogóle są takie okoliczności? Ja uważam, że czasem trzeba odpuścić. Są dni, kiedy dopada nas totalna beznadzieja, kiedy nic się nie chce, kiedy czujemy się źle. Afirmacje mogą się w takim stanie psychiki nie sprawdzić. Dlaczego? Bo skoro jesteśmy na emocjonalnym dnie, a mamy sobie powtarzać, jacy to jesteśmy silni, wspaniali, zaradni, piękni, bogaci, w ogóle cudowni, zaczną nas te słowa jeszcze bardziej dobijać. Zaczniemy myśleć, co jest ze mną nie tak, co takiego robię źle, że nawet te afirmacje na mnie nie działają. Ja się nie nadaję, ja jestem do niczego. I oczywiście w tym przypadku można by te zdania odpowiednio zmodyfikować tak, aby dopasować pod swoje chwilowo niskie wibracje i się tymi afirmacjami podbić, ale to wymaga praktyki, bo wtedy już dobrze znamy swoje reakcje, swoje mechanizmy i to, co na nas działa, a co nie. Można powiedzieć, potrafię wyjść ze stanu, w którym teraz jestem. Mam w sobie na tyle siły, aby dać sobie przyzwolenie na chwilowe zatrzymanie.
To, co się dzieje, przeminie, a ja wzrastam. To są zwroty, które faktycznie podbiją nas do góry, lecz aby odnaleźć w sobie na nie przestrzeń, trzeba się mocno postarać. A ja nie jestem zwolenniczką siłowania się ze samym sobą, dlatego w takiej sytuacji według mnie lepiej po prostu odpuścić. Ostatnim warunkiem, który przytoczę, jest to, że afirmację należy stworzyć tak, jakbyśmy naprawdę z serca czegoś chcieli. Takie nowe spojrzenie na nas samych, wewnętrzne pragnienie. Warto ułożyć afirmację samemu, no bo tylko my wiemy, czego tak naprawdę pragniemy. Jak ma wyglądać to nasze wymarzone życie. W taką wizję z czucia łatwo uwierzyć i się do niej przenieść. Powiem Ci teraz, co ja afirmuję. Każdego dnia w ciągu pierwszej godziny po obudzeniu poświęcam 10 minut na afirmację. Treść tych zdań ułożyłam sama dla siebie i pod siebie. Są to zwroty bardzo osobiste i bardziej takie moje niż ogólne, uniwersalne. Uwielbiam naprawdę te 10 minut odczytywania zapisanych afirmacji, bo wczuwając się w ich treść, czuję wspaniałe wewnętrzne poszerzanie. Od razu czuję się lepiej sama ze sobą, lubię siebie, czuję się fajna, mam motywację do działania, mam taką ogromną wewnętrzną radość. Pomyślcie o takim uczuciu, jak ktoś was czymś, jak to się mówi, nakręci. Jakimś wyjazdem, nowym biznesem, pomysłem. To uczucie takiego unoszenia wewnątrz, takiego wdechu podekscytowania, że bylibyście gotowi ruszyć już teraz, z miejsca, natychmiast działać. I ja w sobie to uczucie generuję właśnie tymi moimi afirmacjami. No i wiadomo, że nie od pierwszego, ani drugiego, ani nawet piątego takiego odczytu to czułam, ale już od 10 tak, a od 15 to nawet bardzo. Moje afirmacje podzieliłam sobie na takie grupki. Zaczynam od afirmacji o sobie. Na przykład każdego dnia jestem szczęśliwa i zdrowa. Mam dużo czasu na wszystko. Reaguję ze spokojem i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co opisuje mnie taką, jaką bym chciała być i w jaką wierzę, że mogę być. Kolejną taką grupą zdań są zwroty dotyczące mojej pracy zawodowej, moich przedsięwzięć i projektów, no na przykład otulenie. Mówię sobie tak. Otulenie to przestrzeń, w której mogę robić to, co kocham, czyli dawać dobro. Trafiają do mnie tylko otwarte i przyjazne osoby. Moje działania są mądre, moje treści są wartościowe. To, co robię, wnosi dużo dobrego w życie innych ludzi. Podobnie ułożyłam sobie kilka zdań odnośnie marki odzieżowej Lepodium, którą tworzę i zawarłam tam wszystko to, czego pragnę w tej przestrzeni i wiem, że dosięgam do tej poprzeczki.
Następną taką grupą zwrotów to są zdania dotyczące mojej relacji. I mówię sobie wtedy tak: mój związek z Michałem jest magiczny. Żyjemy w ogromnej miłości. Rozumiemy się, wspieramy i motywujemy. I tak dalej. Wymieniam sobie zdania opisujące wymarzony związek z moim ukochanym. No i tym systemem opisuję jeszcze dzieci, wymarzony dom, samochód, pieniądze, swój wizualny wygląd oraz wszystko to, co pragnę w życiu doświadczać tak ogólnie. I na przykład mam cudowne czucie i świetnie zarządzam swoją energią. Wszechświat mnie prowadzi, życie mnie rozpieszcza, wszystko płynie w totalnej swobodzie. Jak zawsze wszystko mi się udaje. Decyzje, które podejmuję, są zawsze właściwe. Jestem sobą, nie wstydzę się być sobą. Mam prawo do swojej prawdy. Nie obawiam się krytyki, bo nie otaczam się sceptykami. Tak jest, bo ja taka jestem, bo w to wierzę, bo temu ufam. Wiem, że dla mnie jest najwyższa jakość tego świata. Poza tymi afirmacjami, które sama dla siebie ułożyłam, bardzo często korzystam też z gotowych nagrań dostępnych na YouTube albo Spotify. One również bardzo często są ułożone tematycznie, na przykład afirmacje dotyczące obfitości finansowej, dotyczące miłości albo zdrowia. Więc można sobie wybrać to, co w danym momencie potrzebujemy, w sobie po prostu wzmocnić. Tylko tutaj przypomnę coś, o czym już mówiłam wcześniej. Odsłuchując gotowe nagrania, myśl świadomie o tym, co powtarzasz, bo ta myśl jest pewnego rodzaju ukorzeniaczem tych zasiewanych ziaren. Podsumowując, afirmujemy, czyli wgrywamy w siebie takie przekonania na własny temat, jakie pragniemy rzeczywiście odczuwać. Nie wciskamy kitu samemu sobie, nie zmuszamy się i nie okłamujemy. Świadomie skupiamy myśl i wchodzimy w czucie tych stwierdzeń. Dopiero wtedy, kiedy spełniamy te warunki, otwieramy się na magię i z podziwem obserwujemy ogromną przemianę w nas samych. Ja zapraszam Was serdecznie do odsłuchania 4 kolejnych nagrań na moim kanale OTULENIE, ponieważ przygotowałam dla Was krótkie, konkretne afirmacje, które podzieliłam na 4 według mnie bardzo praktyczne grupy. Pierwsza grupa to 20 afirmacji na dzień dobry. No i jak można się domyśleć, polecam odsłuchiwać je każdego dnia po przebudzeniu, aby nastroić się do nowego dnia, a potem w lekkości ten dzień przeżyć. Druga grupa, 20 afirmacji otwierających serce, czyli miłość, miłość, radość, szczęście i jeszcze więcej miłości. Trzecią grupą jest 20 afirmacji na wyciszenie. Posłuchaj wtedy, kiedy potrzebujesz wzmocnić swoją cierpliwość, wyciszyć rozbiegany umysł i podbudować swój wewnętrzny spokój.
No i na koniec 20 afirmacji na dobranoc. I są to afirmacje zawierające sporo wdzięczności, takiego ukołysania, zapewnią Wam spokój i błogi sen. Dziękuję za to, że byliście i jeśli Wam się podobało, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz do włączenia opcji powiadomień, aby śledzić następne zagadnienia, które tu poruszę. Kolejny temat, o którym Wam opowiem, jest pisanie intuicyjne. Po co się to robi, co to są dzienniki intuicji i jak je pisać. Zapraszam Was serdecznie, do usłyszenia.